Siema, tutaj Abes. Witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś taki teścik Triplex Achtung K zero zero dwieście cztery. Korsarzyki znane, tym bardziej, że później trafiły na wersję C E. Tutaj mamy wersję N W P, wersję C E już na kanale testowałem jakiś czas temu, więc zapraszam serdecznie do oglądania. Tutaj wersja N W P pięć sześćdziesiąt cztery grama, jak na całą paczkę, paczkę dwunastu sztuk oczywiście. Produkt no, no niedostępny aktualnie tak normalnie w sklepach, bo no nie ma wymaganych certyfikatów do, do takiego obrotu. Natomiast z drugiej ręki, czy tam na jakichś odpuścikach, innych rzeczach tam po cichu można wyłapać. <laughs> Korsarzyki jak to korsarzyki, do dziś chodzą po kilka złotych, więc to, to nie ma z tym największy, największego problemu, żeby z tego to dostać. No i co, przetestujemy to sobie na decybelomierzu. Oczywiście wielkie podziękowania. Tutaj nawet nie wiem dla kogo, bo taki produkt dostałem od kilku osób i od Michała, z tego co pamiętam, i od Sylwestra. Pozdrawiam ogólnie <laughs> wszystkich, którzy mi paczuszki podsyłają i lecimy z teścikiem tych korsarzyków. Lećmy z pierwszą luźną sztuką. Taki klasyczny czarny korsarzyk, żółta draseczka i odpalamy. Draseczka siarka. Żółta siarka, nie draska. No jak to korsarzyk. Tutaj decybelomierz był odpalony, ale tak stał z boku dziewięćdziesiąt siedem przecinek sześć, no nie za dużo, <laughs> nie za dużo. Ale no tutaj gramatura też nie powala, bo to nawet nie jest pół grama na sztukę, tak naprawdę. <laughs> Więc tutaj nie ma co oczekiwać chyba cudów. W tym momencie jeszcze przed, przed testem na decybelomierzu zapraszam was wszystkich do linków w opisie. Instagram, Discord, Disco, eh, Discord, eh, coś jeszcze. Instagram i sklep, sklep odpalaj kropka p l. piętnaście procent zniżki z moim kodem rabatowym A B E S piętnaście. Zapraszam serdecznie do zakupów. Zakupy oczywiście minus piętnaście procent jest na wszystkie artykuły nieprzecenione, więc jeśli coś już jest przecenione, to nie wchodzi. Weźmy ten decybelomierz, ustawmy tak równiutko. Równiutko w stronę, w którą będą nasze petardki leciały. I sobie rzucimy z dwie, trzy petardki na decybelomierzu. Może nawet trzy. Dobra. Achtung, Triplex. Podejrzewam, że nie będzie miał dużo lepszych wyników od tej wersji C. Wydaje mi się, że te, te petardki były dość podobne. Tam krążyły jakieś historie, że ta rosyjska wersja była trochę mocniejsza. Tą rosyjską wersję też miałem. Chyba nawet mam gdzieś jakąś paczuszkę. Nie odkryłem jakiejś wielkiej różnicy, ale może, może akurat <laughs> nie trafiłem tak jak inni. Żeby nie było, jeszcze raz pokazuję wyzerowany decybelomierz i lecimy.
Co petardka, to mocniej. Najpierw tam sto dwa, sto pięć, sto osiem. Korsarzyki, co ja tu dużo mogę powiedzieć. Przed chwilą testowałem też te niebieskie korsarze od Jorge. Pewnie wiele z-, wielu z was pamięta te niebieskie korsarzyki. One ru-, one były dużo <laughs> mocniejsze od tych. Dużo mocniejsze od tych. Te, tak jak mówię, no nie różnią się zbytnio od wersji C E, tak mocowo, więc jeśli chcielibyście to kupić tak z drugiej ręki, no to tylko i wyłącznie wersję, e, w sensie to, to tylko i wyłącznie po to, żeby postawić sobie na półeczce. Wiem, że jest trochę kolekcjonerów wśród moich widzów, więc dla nich produkt jak najbardziej okej. Natomiast tak, tak do strzelania myślę, że lepiej zostać przy tym, co mamy normalnie w sklepach. Takie korsarzyki, czy to te Achtungi C, czy jakieś tam voodoo, od, to voodoo było jeszcze od Komety, e, i tak dalej, i tak dalej, takie, takie czek-, czekoladki, no to da się dostać ciągle w granicach <laughs> trzech złotych, trzech, czterech złotych, więc jeśli chcecie takie pierdoły do odpalania, to nie ma co przepłacać za wersję, e, N W P, przynajmniej w tym przypadku. E, także dziękuję za oglądanie, zapraszam wszystkich do linku w opisie, Instagram, Discord, TikTok, choć TikTok różnie, bo perypetie z nim były niemałe. No i oczywiście zapraszam do brania udziału w konkursie. E, myślę, że dość prosty, e, udział oczywiście darmowy, więc zapraszam serdecznie, bo zawsze jakiś pakiecik piro można wygrać, a jak wiemy, petard i fajerwerków nigdy za dużo. Także dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć!